Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, Zielarz Polska. TikTok wczoraj usunął mi film, w którym opowiadałam Wam o astmie i alergii, więc może ujmę to nieco inaczej. Moi drodzy, ja jestem osobą, która już ponad 10 lat temu wyleczyła się z astmy, alergii, depresji, ciągłych infekcji, przeziębień, złego samopoczucia, zmęczenia, generalnie wielu objawów związanych z zatruciem organizmu kortykosteroidami, które przyjmowałam właśnie w wyniku astmy i alergii. Ja rozumiem, że niektórzy mają po prostu, są na takim poziomie świadomości, że nie dociera do nich, iż astma i alergia jest uleczalna i to, moi drodzy, bardzo szybko. Moje objawy astmy i alergii ustąpiły już po 2 tygodniach, a po 6 tygodniach byłam zdrowa. A więc jest to, moi drodzy, jak najbardziej do zrobienia. Nie ma niestety jednego ziela, nie ma magicznej tabletki ani pigułki, którą można połknąć, żeby się wyleczyć z tej dolegliwości. A więc, żeby... Jak mam to powiedzieć, żeby mi znowu nie usunęli filmu? Moi drodzy, jeśli mówimy o pozbyciu się jakiejkolwiek dolegliwości przewlekłej, to my tu musimy podziałać holistycznie, indywidualnie. I takie też działania ja podejmuję w stosunku do osób, które są świadome, chętne i zdecydowane, aby zmienić swoje życie na lepsze. Moi drodzy, ja całą sobą prezentuję to, co robią. Kurczę, nie chcę użyć słowa klucz znowu. No, może to, co robię. O, powiedzmy tak. To, co robię. I wiecie, no, podobnie jak nie pójdziecie do kosmetyczki czy do fryzjerki, która wygląda źle, kosmetyczka, która nie reprezentuje sobą tego, co robi, czy fryzjerka, która po prostu ma zapuszczone, wstrętne i brzydkie włosy. Podobnie dla mnie kuriozalne jest jakby zasięganie porad ludzi, którzy sobą nie reprezentują tego, o czym mówią. Ja całą sobą staram się reprezentować to, co robię i to, o czym mówię. I teraz bez względu na to, o jakiej dolegliwości przewlekłej my mówimy, potrzebny jest zespół czynności i zespół praktyk medycyny naturalnej różnych dziedzin, aby pomóc Wam wyciągnąć się właśnie z tych dolegliwości. Aby można było to zrobić, moi drodzy, no to najpierw musimy zrobić holistyczny wywiad. Więc logiczne jest to, że ja nie jestem w stanie Wam pomóc w żadnym okienku czatowym. Natomiast ja bardzo chętnie zajmę się Wami i udowodnię Wam, że Wasze życie już za kilka dni może ulec zmianie. Zmianie na lepsze, bo możecie odzyskać zdrowie. Dzięki wielkie za uwagę, miłego dnia. My mamy w końcu słońce, rozumiecie to? Wyszło słońce, jest piękne, niebieskie niebo. Niebieskie, takie jak mój sweter. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska. Pa!